Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś za mną w studiu Q cztery znajdujemy się w studiu tanecznym należącym do Judyty Witkowskiej, a razem ze mną od niedawna nowy mistrz świata w tańcu w kategorii, w kategorii Urban Dance Street, Kacper Rojek. Witam Cię serdecznie.
Witam, dzień dobry.
A obok niego również utalentowana tancerka, tancerka, ale również i trenerka, której grupa na Mistrzostwach Świata zdobyła wicemistrzostwo, Sylwia Myzia. Witam Cię.
Witam.
W zeszłym tygodniu zakończyły się Mistrzostwa Świata w Czechach, gdzie dumnie reprezentowaliście nie tylko Polskę, ale również i Włocławek. Jak wyglądały, jak przebiegały te mistrzostwa, bo jak już wiemy, nie wróciliście z nich z, pustą, z pustymi rękoma.
Mm, tak, dokładnie. Wróciliśmy z bardzo wysokimi miejscami. Generalnie ja zająłem Mistrzostwo Świata, Sylwii grupa zajęła mistrz- wicemistrzostwo świata i moja grupa również zajęła wicemistrzostwo świata. E, zaczęło się od tego, że pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski, które w, były w Inowrocławiu.
Mm, tak, chyba tak.
W Inowrocławiu.
Mhm.
E, później były Mistrzostwa Europy w Płocku. No i następnie pojechaliśmy na Mistrzostwa Świata do Czech.
Ja dodam jeszcze, że oprócz tego y, nasza tancerka Natalia Dankowska również zdobyła wicemistrzostwo świata w kategorii solo kobiet, również hip-hop, bo jest to rozdzielone gdzieś tam. Mężczyźni tańczą oddzielnie, tak jak Kacper został mistrzem świata, tak ona w kategorii dla kobiet powyżej lat piętnastu została wicemistrzynią świata, także wielki sukces również.
Macie bardzo, widzę, utalentowaną grupę. Powiedzcie mi, czy jak jechaliście na te mistrzostwa, czy się spodziewaliście w ogóle, że dojdziecie, zajdziecie tak daleko?
Znaczy ja to generalnie jechałam po mistrza, <laughs> bo muszę dodać, że zarówno moja grupa, jak i grupa Kacpra w dwa tysiące bodajże piętnastym roku już zdobyła wicemistrzostwo świata. To nie jest nasz pierwszy raz na Mistrzostwach Świata, więc ja jechałam stricte z celem Mistrzostwa Świata, ale co nie umniejsza tego, że wicemistrzostwo świata jest nadal wielkim osiągnięciem. Aczkolwiek nie spocznę, dopóki tego mistrzostwa nie zdobędę z moją grupą. Nie wiem jak Kacper, ale ja mam taki cel.
Tak, wicemistrzostwo to zdecydowanie również jest miejsce na podium, z czego w ogóle bardzo Wam gratuluję. Mam nadzieję, że następnym razem będzie to mistrzostwo. I Kacprze, powiedz mi, jakie emocje Tobie towarzyszyły, kiedy usłyszałeś to swoje imię, że to Ty jesteś tym mistrzem?
No, generalnie to bardzo się cieszyłem.
Mhm.
Eee, tańcząc na parkiecie troszeczkę się stresowałem, patrząc na innych też uczestników, ale akurat przed parkietem stała Sylwia i tam <laughs> dumnie kibicowała, wspierała i tak dalej.
Mhm.
No i na rozdaniu wyników staliśmy wszyscy razem.
No ja tam dumnie byłam.
Mhm.
Oczywiście wszyscy się wspieraliśmy i
Wielka radość to była, wielka.
Tak.
Właśnie, a w jakim wieku jest Twoja grupa, Sylwia?
To jest kategoria dwanaście piętnaście, to jest taki przedział wiekowy.
Jak oni przyjęli tą, to wicemistrzostwo? Co im wtedy powiedziałaś?
E, wiesz co, e, co ja im powiedziałam przed czy po, bo to też jest ważne. E, wiesz co, e, po, e, generalnie mm, łzy cisną się na oczy, no bo to jest jednak wielkie przeżycie. Ja z tą grupą pracuję już, właśnie wczoraj na treningu o tym rozmawialiśmy, sześć lat bodajże i nie jesteśmy nawet w stanie tego policzyć. I stricte mm, z tą grupą, więc to jest dużo pracy, to jest ciężka praca, to jest, to są hektolitry potu, różnych pomysłów, rozwiązań, przeżyć wspólnych, nie tylko na treningach, bo wyjeżdżamy też w Polskę, więc generalnie jesteśmy bardzo zżyci ze sobą.
Mhm.
To nie jest tylko relacja trener-uczeń, tylko jak też gdzieś tam się przejmuję nimi poza, szko- poza szkołą tańca.
Mhm.
Więc jak już zdobyli, jak już ustali na podium, drugie miejsce, wicemistrzostwo świata, to była tak wielka radość, że wiesz co, ja tak serio to, to chyba nawet niewiele pamiętam. Ja pamiętam tylko, że w ogóle oni zbiegli, zaczęliśmy się przytulać i wszyscy wow, skakać i e, wielka radość. I uciekaliśmy na drugą salę, gdzie <laughs> Kacpra e, grupa miała tańczyć, bo generalnie rozbili na dwie sale i lataliśmy, bo generalnie oprócz tego, że wspieramy siebie w swoich grupach, bardzo wspieramy też grupy nasze z naszego studia, także byliśmy razem i nie wyobrażaliśmy sobie, żeby nie było nas na występie Kacpra grupy.
Kacper, a Ty również byłeś dumny ze swojej grupy?
Oczywiście, my również zaczęliśmy nasze zmagania od bieganin między salami, bo akurat się złożyło tak, że najpierw tańczyła Sylwii grupa i później dopiero moja. Ale generalnie, yy, gdy już usłyszeliśmy, że zdobyliśmy to wicemistrzostwo świata, no ja się bardzo z tego ucieszyłem, od razu wbiegliśmy na podium, wszyscy zaczęliśmy się cieszyć, przytulać, wspierać. No również jesteśmy ze sobą bardzo zżyci, dlatego że już też nie jestem też również w stanie powiedzieć, który to sezon, jest ich bardzo dużo, ale zawsze siebie wspieramy i jesteśmy razem po prostu.
Jaka taka jedna e, wielka rodzina.
Tak.
Tak, my, my się tak nazywamy generalnie, że jesteśmy właśnie taką wielką rodziną.
Dobrze. Y, udało Wam się odnieść wielki sukces, y, ale nie od zawsze byliście tymi mistrzami. Kiedyś również byliście początkującymi y, tancerzami. Y, powiedzcie mi, czy Wy pamiętacie taki swój pierwszy trening, y, gdzie on się odbył i co Was skłoniło do tego, żeby w ogóle zacząć tańczyć?
Tak, ja pamiętam swój pierwszy trening do dzisiaj. Generalnie moja przygoda z tańcem zaczęła się od tego, że zacząłem tańczyć w domu do muzyki w telewizji, którą puszczała mi mama. No i mama zobaczyła ten talent we mnie, yy, taneczny, i zapisała mnie na zajęcia do pani Judyty Witkowskiej.
No i tak przez czternaście lat już się to ciągnie.
czternaście lat. To ile miałeś lat, jak y, się to wszystko zaczęło?
Pięć.
Pięć. No proszę.
Dobrze obliczyłem?
No powiedzmy. <laughs>
<laughs>
A u Ciebie, Sylwia, jak to było?
Wiesz co, ja nie pamiętam swojego pierwszego treningu w ogóle, ale to jest tak samo jak u Kacpra. Ja generalnie też bardzo dużo tańczyłam w domu, a tak w ogóle swoją drogą to gdzieś tam dryg mam po mamie. Ona też jest taka bardzo muzykalna, roztańczona, tak? Więc gdzieś tam to jest też po niej. Ale moją drogę taką trenerską chodziłam na zajęcia do pana Roberta Nieznańskiego i to on właśnie zobaczył ten bakcyl trenerski, bo jak gdzieś tam, jak nie było jakiejś koleżanki czy coś, to ja, ja pokazywałam na następnym treningu, co było, uczyłam i on mnie tak podpatrywał przez jakiś czas i właśnie w pewnym czasie podszedł i, i zaproponował mi, Sylwia, ty chyba powinnaś być trenerką, powinnaś w tym iść. Ja jakby podeszłam do tego mm, tak bardzo, nie no co trener, w ogóle jak to? E, ale porozmawiałam z rodzicami w domu i stwierdziliśmy, że w sumie czemu nie, bardzo to lubię, jest to moja pasja, więc y, czemu nie spróbować? I tak faktycznie zrobiłam. Wyjechałam do Poznania na kursy, zrobiłam kurs instruktorki tańca.
Mhm.
No i już niebawem zaczęłam to właśnie wy, wykorzystywać i już tak pracuję. Jakby na razie nie wyobrażam sobie życia bez tego, więc jakoś tak leci.
Mhm. Taka duża pasja.
Tak, no i fajnie, że, że gdzieś tam jest to połączone z życiem, tak, że na co dzień się tym zajmuję, więc fajnie jest robić to, co się lubi.
Mhm. Tak, ja Wam życzę, e, dziękuję Wam w ogóle za rozmowę. E, Życzę Wam coraz więcej sukcesów e, i żeby to przekazywanie wiedzy tym e, młodszym e, tancerzom, e, również z pasją, e, Wam przynosiło również coraz więcej przyjemności e, i mam nadzieję, że będziecie przygotowywali również e, przyszłych mistrzów e, świata.
Myślę, że na pewno.
Już przygotowujemy. Przecież mamy młodsze grupy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.